Cześć, witam Cię w nowym odcinku, w odcinku bardziej technicznym, w którym opowiem Ci o tym, czy warto, kiedy warto używać identyfikatorów U U I D w bazie danych. Zapraszam. Odcinek zaczniemy od krótkiej opowieści, tak aby naznaczyć kontekst, a mianowicie chciałem opowiedzieć o tym, że kiedy zacząłem pracować z Shopware sześć, to zderzyłem się z kluczami U U I D, czyli wygenerowanym ciągiem znaków, który służy nam do identyfikacji naszych rekordów w bazie danych. Czyli nie mamy zwyczajnego jeden, dwa, trzy, cztery, czyli autoinkrementacji w naszej bazie, tylko nagle pojawiają się tam dziwne znaczki i szczerze mówiąc zastanawiałem się, po co mi to? Naprawdę utrudniało mi to życie, nie mogłem po prostu skopiować sobie numeru I D, tak jak zwykle dwieście pięćdziesiąt osiem i znaleźć go w bazie danych. Zacząłem więc sprawdzać w internecie, czym U U I D jest i jakie są jego zalety, ponieważ nie zawsze musimy z niego korzystać. Czasami w prostszych projektach autoinkrementacja w zupełności wystarczy. No dobra, ale po co nam jest te U U I D? Czym ono tak naprawdę jest? U U I D to wygenerowany ciąg znaków, który jest prawie, prawie niepowtarzalny. Jest na tyle znikoma szansa na to, że ten ciąg znaków się powtórzy, że możemy go w zasadzie zignorować. I jakie są teraz zalety tego, że my zamiast naszych liczb w autoinkrement mamy ten losowy, długi ciąg znaków? Pierwszym powodem, dlaczego warto korzystać z U U I D, jest bezpieczeństwo. Jeżeli jakaś osoba dostanie się do naszego systemu lub przez jakiś interfejs będzie chciała się dostać do naszej bazy danych, to dużo trudniej będzie jej wyciągnąć te dane. W domyśle normalnie mogłaby wpisywać po kolei różne liczby i wtedy dostawałaby te rekordy. Teraz takiej możliwości nie ma, ponieważ ona nie zna tych kolejnych identyfikatorów w naszej bazie danych. Kolejnym argumentem przemawiającym za używaniem U U I D jest właśnie jego unikalność. Wyobraźmy sobie sytuację, gdy mamy jakąś stronę, powiedzmy jakiegoś bloga i mamy na nim różne wpisy i teraz chcielibyśmy go zescalić z naszym drugim blogiem i w każdym z nich mamy różne wpisy i one mają te same I D. Jeżeli byśmy teraz chcieli skopiować z jednej bazy te wpisy do drugiej, to mamy kolizję i musielibyśmy najpierw odpowiednio te I D dopasować. Z U U I D nie mamy takiego problemu, wystarczy, że skopiujemy wszystkie wpisy z jednej bazy do drugiej i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że kolizja nie nastąpi. Możemy pociągnąć ten temat. Bardzo często teraz aplikacje mają tryb online i offline. Wyobraźmy sobie właśnie, że mamy taką aplikację i chcielibyśmy dodawać wpisy do naszego systemu. I jesteśmy na lotnisku, wpisujemy jeden, drugi wpis, wsiadamy do samolotu, mamy tryb offline i teraz możemy dodawać kolejne wpisy, ponieważ te I D są generowane w naszym urządzeniu, w naszej aplikacji, a my po wylądowaniu możemy przejść do trybu online, połączyć się z siecią i możemy dodać te wszystkie nasze wpisy do bazy danych. Mało tego, jeżeli nasi współpracownicy będą to robili z nami równocześnie, to one także nie będą miały kolizji. W normalnych okolicznościach nie byłoby to możliwe, ponieważ jeżeli wszyscy zaczęliby pisać równocześnie jakiś post, to wtedy byłoby zderzenie I D. Tutaj U I D nam to już rozwiązuje na płaszczyźnie aplikacji i nie musimy dbać o to, aby dopasowywać je podczas dodawania do bazy. Tak samo sytuacja wygląda w aplikacjach, które korzystają z wielu baz danych. Jeżeli te bazy muszą się jakoś synchronizować, to wtedy nie ma kolizji, ponieważ my te I D, tak jak już mówiłem, generujemy i one są prawie w stu procentach unikalne. Naprawdę szansa, że te I D, identyfikatory się powtórzą, jest znikoma. Oczywiście, jeżeli już podczas tworzenia założeń aplikacji już wiemy, że ona będzie wykorzystywana tylko online lub tylko przez jedną osobę i nie potrzebujemy więcej baz danych, to wtedy śmiało możemy dalej korzystać z autoinkrementacji. U I D nie jest idealne, musimy wygenerować te I D, więc tutaj wchodzimy już także w temat wydajności naszej aplikacji, chociaż nie jest to zbyt kosztowne. Na końcu to my jako programiści, jako twórcy aplikacji musimy podjąć decyzję i dobrze, jeżeli wiemy, jakie mamy możliwości. I mam nadzieję, że po tym filmiku już masz ogólne pojęcie, czym jest U U I D. Zapraszam Cię do polubienia tego filmu, do subskrypcji oraz do dołączenia do mojego newslettera na stronie as p h p kropka p l slash news. Znajdziesz newsletter. Ja co tydzień wysyłam ciekawe linki ze świata P H P. Link znajdziesz pod spodem, a my widzimy się już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!